American Horror Story to antologia horroru, która jest już z nami ładnych parę lat. Oprócz czarnego humoru słynie również z zawiłych opowieści oraz szokujących zwrotów akcji. Jednym z największych plusów całej serii jest to, że utrzymuje ona większość aktorów, mimo tego, że każdy sezon opowiada inną historię. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam 27 ciekawostek zza kulis tego fantastycznego serialu. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco. Numer 1. Denis O'Hare nie mówił przez cały czas trwania produkcji sezonu Sabat. W American Horror Story Sabat Denis O'Hare gra kamerdynera Spaldinga w Akademii Wyjątkowych Młodych Dam. Spalding odciął sobie własny język z oddania i przez to nie może mówić. Aby zachować charakter postaci, aktor milczał na planie, nawet gdy kamery już nie pracowały. Jak sam wspomina, to bardzo utrudniało pracę, ponieważ w końcu ludzie zaczęli go omijać w przerwie między ujęciami i nikt z nim nie rozmawiał, bo i tak nie dostałby odpowiedzi. Jednak z drugiej strony pozwoliło to aktorowi lepiej przedstawić swoją niemą postać. Numer 2. Naomi Grossman została kiedyś przypadkowo wyrzucona z planu. Naomi Grossman potrzebowała aż 3 godzin, aby ucharakteryzować się dla postaci Pepper. Jak można się domyślić, zmiana jest tak spora, że bez makijażu, kostiumu oraz fryzury swojej postaci jest zupełnie nie do poznania. Najlepszym dowodem na to jest to, że pewnego dnia aktorka została wyproszona z planu przez funkcjonariuszy ochrony, którzy zupełnie jej nie poznali. Numer 3. Aktor odgrywający Mepa we Freak Show pojawił się również w pierwszym sezonie American Horror Story. Ben Wolf, czyli aktor, który odgrywał rolę Mepa we Freak Show, oprócz odgryzania na planie głów kurczakom, zajmuje się zawodowo uczeniem dzieciaków w szkole. Nie jest na stałe związany ze show biznesem. Jednak jego sporadyczne paranie się aktorstwem nie zaczęło się od Freak Show. Bena możemy również podziwiać w pierwszym sezonie, gdzie wcielił się w Tadeusa Montgomery'ego, zwanego inaczej Infantata. Numer 4. Syn Jamesa Cromwella zagrał go w scenie retrospekcji. Jeżeli uważaliście, że charakteryzatorzy wykonali doskonałą robotę, przygotowując młodszą wersję doktora Artura Ardena w sezonie Azyl, to musicie wiedzieć, że była ona znacznie ułatwiona, ponieważ w tej roli pojawił się syn aktora Jamesa Cromwella, John. Numer 5. Akcent z Baltimore, którym posługiwała się na planie Kathy Bates, był tak trudny, że mówiła nim przez cały czas trwania produkcji. Kathy Bates ma pecha w serialu American Horror Story, bo dostaje bardzo trudne akcenty, którymi jej postacie mówią. W sezonie Sabat musiała przeciągać jak rodowita mieszkanka Nowego Orleanu, we Freak Show posługiwała się akcentem z okolic Baltimore, a w Roanoke musiała posługiwać się mową sprzed wielu, wielu lat. Zdecydowanie najtrudniej pracowało jej się nad sezonem Freak Show, dlatego postanowiła nie wychodzić z roli nawet po skończonych zdjęciach. Numer 6. Zachary Quinto jest miłośnikiem gry na banjo. Poza tym, że jest aktorem i ma niesamowite fryzury, Zachary Quinto jest także fanatycznym miłośnikiem banjo, który lubi wyciągać swój instrument na planie i grać piosenki dla obsady i ekipy pomiędzy ujęciami.
Numer 7. Za początkową sekwencję do AHS jest odpowiedzialny ten sam projektant, który stworzył wstęp do The Walking Dead. Kyle Cooper jest amerykańskim projektantem znanym z pracy nad tworzeniem sekwencji tytułowych do filmów. Oprócz projektowania wstępów do American Horror Story czy The Walking Dead, może pochwalić się pracami nad takimi filmami jak Pacific Rim Powstanie, Kong Wyspa Czaszki czy Kevin Sam w domu. Numer 8. Alma i Kit Walker zostali zainspirowani przez prawdziwą parę. Okazuje się, że wątek drugiego sezonu o parze, która została porwana przez kosmitów, pojawił się nie bez powodu. Betty i Barney Hill, para mieszkająca w New Hampshire we wczesnych latach 60., byli, jak się okazuje, pierwszymi ludźmi, którzy szeroko rozpowszechnili historię o uprowadzeniu przez kosmitów, a z ich relacji wywodzi się wiele rzeczy, które są powtarzane do dziś przez twórców filmów o kosmitach. Numer 9. Edward Mordrake był prawdziwym mężczyzną z prawdziwą drugą twarzą. Postać znana z sezonu Freak Show grana przez Wesa Bentleya, czyli Edward Mordrake, jak się okazuje, była wzorowana na prawdziwej osobie, która w rzeczywistości miała drugą twarz z tyłu głowy. Aby być uczciwym, zachowane zapisy sprawy Mordrake'a w literaturze medycznej zostały opisane jako apokryficzne, co oznacza, że nie ma jasnych dowodów na to, że jego sprawa była prawdziwa. Podobno jednak Mordrake był młodym arystokratą urodzonym ze zdeformowaną twarzą z tyłu głowy, która, jak twierdził, nigdy nie śpi i zawsze rozmawia ze mną o rzeczach, o których mówią tylko w piekle. Podobno chłopak odebrał sobie życie z powodu tych rozmów. Numer 10. Evan Peters musiał zostać wysmarowany oliwą z oliwek, aby zmieścić się do lateksowego kostiumu. Kostium był tak ciasny, że niemożliwym było wejść do niego na sucho, więc przed każdym kręceniem aktor był smarowany tak, aby ułatwić mu zakładanie stroju. Kolejnym problemem okazało się wielokrotne rozerwanie kostiumu podczas kręcenia. Numer 11. Muzeum, do którego trafiło ciało Ma Petite, jest inspirowane prawdziwym muzeum. Muzeum Muttera w Filadelfii, które istnieje od wielu dziesięcioleci, jest jednym z niewielu muzeów na świecie, które wystawiało szkielety, narządy oraz inne fizyczne szczątki ludzi na przestrzeni dziejów. Wśród wielu okazów kolekcja muzeum obejmuje połączone wątroby słynnych bliźniaków syjamskich Changa i Enga, szkielety karła i olbrzyma oraz zachowane skrawki mózgu Alberta Einsteina. Numer 12. Delphine LaLaurie i Maria Laveau były prawdziwymi postaciami historycznymi. Nie ma dowodów na to, że kiedykolwiek się spotkały, ale obie żyły w Nowym Orleanie mniej więcej w tym samym czasie i z pewnością obie kobiety miały reputację, która je rozsławiała w lepszy czy gorszy sposób, więc jest prawdopodobne, że przynajmniej o sobie słyszały. Maria Laveau była znaną praktykantką voodoo, a Delphine LaLaurie była zamożną właścicielką plantacji, znaną z okropnego traktowania niewolników. Numer 13. Wszystkie sezony są ze sobą połączone. Choć wydaje się to dziwne i mało prawdopodobne, biorąc pod uwagę różnice w epoce historycznej i fizycznej lokalizacji, twórca serialu Ryan Murphy powiedział, że wszystkie sezony American Horror Story mają miejsce w tym samym wszechświecie i są ze sobą powiązane.
Pierwszą postacią, która pojawiła się w wielu sezonach, była Pepper, która była rezydentem Briarcliff w sezonie drugim, a także pojawiła się w sezonie czwartym jako członek objazdowego cyrku dziwolągów Elzy Mars. Pepper to ta sama postać z jedną ujednoliconą chronologią, a nie tylko alternatywną wersją samej siebie. Lana Winters pojawiła się również w sezonie drugim i sezonie szóstym. To tylko wierzchołek góry lodowej, jest jeszcze więcej sposobów na połączenie tego wszystkiego, jednak pozwólcie, że to zostawię sobie na osobny odcinek, który już niedługo pojawi się na moim kanale. Numer 14. Serial inspiruje się wieloma prawdziwymi przypadkami, w tym Czarnej Dalii. Elizabeth Short, czyli Czarna Dalia, była aspirującą aktorką, której szczątki odnaleziono w Los Angeles w 1947 roku. Sprawa nigdy nie została rozwiązana i do dziś tożsamość jej zabójcy pozostaje tematem debat. Podaję tę ciekawostkę, aby zaprosić Was na specjalny odcinek, w którym wymieniłem wiele innych inspiracji z prawdziwego życia, z których czerpią twórcy serialu. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to link zostawiam w opisie tego filmu oraz podpinam u góry kartę. Numer 15. Jessica Lange mogła nigdy nie pojawić się w serialu. Lange początkowo odrzuciła rolę Constance, którą odgrywała w pierwszym sezonie American Horror Story. Na szczęście Ryan Murphy był bardzo zdeterminowany, aby namówić aktorkę do przyjęcia tej pracy i ta ostatecznie się zgodziła. Osobiście nie potrafię sobie dziś wyobrazić American Horror Story bez niej. Numer 16. Serial naraził się klaunom w Ameryce. Postać klauna Twisty'ego, który pojawił się w sezonie Freak Show, była powodem sporu pomiędzy twórcami a Stowarzyszeniem Klaunów Amerykańskich. Uważali oni, że ta postać jest przesadzona i powoduje złą reputację klaunów. Ciekawe, czy do Stephena Kinga też się odzywali w sprawie Pennywise'a. Numer 17. Serial początkowo miał mieć inną obsadę w każdym sezonie. Twórcy Ryan Murphy i Brad Falchuk twierdzili od początku projektu, że każdy sezon będzie zawierał nową historię i nową obsadę. Na szczęście z tym drugim zmienili zdanie i możemy dziś podziwiać zestaw kilku aktorów wcielających się w różne postacie, co uważam za ogromny plus całej serii. Numer 18. Neil Patrick Harris i David Burtka mieli pojawić się już w pierwszym sezonie. Neil Patrick Harris i David Burtka mieli zagrać małżeństwo gejów w pierwszym sezonie, jednak było to zaraz po tym, gdy zagrali w Harold i Kumar Spalone Święta, gdzie wcielili się w zwaśnione małżeństwo i nie chcieli, aby ludzie pomyśleli, że w ich związku faktycznie dochodzi do jakichś prawdziwych zgrzytów. Numer 19. Lady Gaga sama poprosiła o rolę w serialu. Lady Gaga tak bardzo chciała być częścią tego serialu, że zadzwoniła do producenta Ryana Murphy'ego z propozycją swojego występu w jednym z sezonów. Pojawiła się w sezonie Hotel w roli hrabiny.
Numer 20. Kathy Bates i Jessica Lange walczyły kiedyś o jedną rolę. Wielokrotnie pojawiające się aktorki w serialu American Horror Story wiele lat wcześniej rywalizowały o główną rolę w filmie opartym na twórczości Stephena Kinga Misery. Ostatecznie wygrała Bates, która do dziś pozostaje dzięki temu jednym z lepszych antagonistów horrorów bez żadnych nadprzyrodzonych umiejętności. Co więcej, za tę rolę aktorka zdobyła prestiżową nagrodę Oscara w kategorii Najlepsza aktorka pierwszoplanowa. Numer 21. Chris Zylka odmówił udziału w serialu, bo nie chciał golić głowy. Chris Zylka, znany m.in. z filmów o Spider-Manie, został zatrudniony na dwa odcinki jako głuchoniemy pacjent w drugim sezonie serialu. Jednak Zylka został po cichu usunięty z programu po tym, jak odmówił ogolenia głowy do roli. Producenci nie szukali innego aktora, tylko usunęli jego rolę ze scenariusza. Numer 22. Twórcy umieszczają subtelne podpowiedzi w wielu fragmentach serialu. Na przykład w sezonie Freak Show, zanim poznajemy Betty Tatler oraz Dot Tatler, możemy dostrzec jedynie ich stopy, z których jedna ma pomalowane paznokcie, a druga nie, co obrazuje nam ich przeciwne osobowości. Numer 23. Dom morderstw z pierwszego sezonu to prawdziwy dom, który można odwiedzić. Dom morderstw z pierwszego sezonu nie został zbudowany na potrzeby serialu. Sceny kręcono w prawdziwym domu, który jest zlokalizowany w Los Angeles i znany jako posiadłość Rosenheima. Budynek był również wykorzystywany w innych produkcjach, np. Buffy Łowca Wampirów. Numer 24. Azyl również kręcono w prawdziwym miejscu. Zewnętrzna część azylu w drugim sezonie American Horror Story to historyczny budynek sądu Old Orange County w Kalifornii. Numer 25. We Freak Show Ryan Murphy używał tylko piosenek muzyków, którzy nazywali siebie dziwakami. W czwartym sezonie znalazły się piosenki, które nie zostały jeszcze wydane w 1952 roku, kiedy akcja serialu ma miejsce, ale to nie znaczy, że nie zostały starannie wybrane. Jak przyznała Sarah Paulson, twórca serialu miał pewne warunki wstępne, jeśli chodzi o wybór piosenek. Wszystkie utwory musiały zostać wydane przez ludzi, którzy identyfikowali się jako dziwacy, jak na przykład David Bowie. Numer 26. Pies, który wystąpił w sezonie Murder House, jest gwiazdą filmową. Psa rodziny Harmon możecie obejrzeć w serialu Podmiejski Czyściec. Prawdziwe imię psa to Lambchop i ma lepszą karierę aktorską niż wielu ludzi. Numer 27. Zniknięcie kolonii, która faktycznie istniała i która inspirowała sezon Roanoke, wciąż jest tajemnicą. Kolonia Roanoke, która wyemigrowała z Anglii do Ameryki w 1587 roku, zniknęła wraz z całą wioską, w której osiedliła się bez żadnego wyjaśnienia 3 lata później. Osadnicy zniknęli bez śladu. Nie widać było śladów przemocy ani pozostawionych resztek. Osiedle wyglądało tak, jakby zostało ewakuowane, a nie napadnięte. Jedynym znakiem był napis wyryty na palisadzie Croatoan, co mogło znaczyć zarówno, że fort został napadnięty, jak też, że osadnicy ewakuowali się do wioski Mantea na Wyspach Mierzejowych lub zbudowali statek, chcąc uciec do Anglii i zginęli gdzieś na oceanie.
To już wszystkie ciekawostki z American Horror Story, które na dziś przygotowałem, jednak nie rozstajemy się na długo z tym serialem, bo już wkrótce wpadną tutaj rankingi oraz jeszcze więcej ciekawostek. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.